Witajcie, dzisiaj zajmiemy się bardzo ciekawą rzeczą. Przytargałem znowu U P S-a z elektroszrotu, jak widać. Ale nie jest to typowy U P S, który zazwyczaj stąd wyciągam, ponieważ to jest ogromna jednostka do montażu w szafie rakowej. Ledwo co to przytargałem, nie otwierałem tego, ale bardzo chcę. I sytuacja jest taka, że oberwałem przy okazji, jak chciałem zdjąć parę śrubek, trzy łebki na śrubkach i po prostu trzeba je rozwiercić. No i jeszcze dwie po bokach zostały. Dobra, wszystkie trzy śruby rozwiercone. Uwaga, zdejmujemy. Coś tu jeszcze to trzyma. Ostatnia śrubka znajdowała się tutaj, pod całym logiem. O kur... Jest taka sytuacja, oprócz tego, że to zajebiście wygląda, to jeszcze taka, że gościu, który tam mówił, że no, baterie do tego kosztują sześć stów, nie wiem co miałbym z tym zrobić. Myślę, że te baterie na pewno sześć stów nie kosztują. sześć voltów, patrzcie, przecież to, to kosztuje pewnie z trzy dychy za sztukę kosztuje taki akumulator. Widać, że są trochę chyba napuchnięte te akumulatory. Naprawdę jestem miło zaskoczony, ponieważ elektronicznie wszystko tu wygląda, jakby było w porządku. Z niczym tu problemów nie widzę. Jedyna wymagana rzecz, która będzie do zrobienia, to pewnie wymienić te akumulatory, które, jak mówiłem, ile to będzie kosztowało? sto, sto pięćdziesiąt. Myślę, że tyle kosztować nie będzie. Dobra, kończę gadać. Zobaczymy na kompie warsztatowym tak naprawdę, ile te, kom-, te komponenty kosztują tutaj, te akumulatory. Słuchajcie widzowie, w lepszej sytuacji być się nie dało. Znalazłem zamienniki tych akumulatorów na Allegro, dokładnie tutaj, za dwadzieścia osiem złotych za sztukę, siedem przecinek dwa amperogodziny, to mają sześć. Widzicie, to są takie same akumulatory, te same wymiary, też A G M. Mają dość podobną charakterystykę. Mogę za, za sto dwadzieścia złotych zrobić sobie tego U P S-a. Mogę kupić cztery te akumulatory i mieć spokój z U P S-ami na pięć lat. Ale to, co chcę zrobić teraz, to bardzo chcę zobaczyć, jak naładowane albo rozładowane są te akumulatory i spróbować tego U P S-a podłączyć do prądu i zobaczyć, czy ożyje. U P S niby jest sprawny z tego, co słyszałem, tylko właśnie gościu mówił, że akumulatory sześć stów kosztują i że... i że do dupy, że co ja z tym zrobię? Jak sześć stów kosztują, ta, sześć stów, sto trzydzieści złotych. Może się pomylił, że rzeczywiście patrzył w taki sposób, że nie wiem, wpisał tylko model U P S-a i akumulator. No bo kto by to rozbierał, nie? Jak ktoś to po prostu przynosi tako. Także przejdźmy do momentu, w którym się okaże, czy to się uda, czy się nie uda się. W międzyczasie jeszcze, może tak, zanim założę pokrywę, zobaczę sobie napięcie na tych akumulatorach. Całkowicie ma. Ludzie, przecież tu niczego nie ma. Jebnie to, czy nie jebnie? Chwila prawdy. dwieście trzydzieści dwa wolty. zero procent, no. Stan awaryjny. Wyje, bo nie ma akumulatorów. Ale kurde, nie zmienia to cały czas faktu, że no jakby nie ma co być nie tak z tym U P S-em. On normalnie daje znaki życia, on tam pokazuje napięcie i inne takie rzeczy. Jakby jestem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewien, że on jest w pełni sprawny i że wymienimy akumulatory i on będzie działał. Także witam dwa miesiące później. Jak widać, wyciągnąłem akumulator, ponieważ yy, zakupiłem cztery sztuki nóweczek akumulatorów do tego. To jest yy, oryginał. A tu są dobrane akumulatory. O, cztery sztuki, sześć voltów, siedem przecinek dwa amperogodziny.
Te też, jeśli się nie mylę, są tej pojemności. Chociaż wszędzie w internecie, nie wiem, są opinie, że to są sześć amperogodzin, osiem, dziewięć, a niektóre piszą, że siedem. Jakby to jest tak popieprzone, że masakra. Ale generalnie to, czym teraz się zajmę, to jest y, szybki, szybki montaż z przekładania tych akumulatorów, by zobaczyć, y, czy wszystko będzie działało. Zobaczymy sobie, jakie tu są napięcia i tym podobne, chociaż chyba nie trzeba będzie ich wyrównywać. Myślę, że z tym problemów nie powinno być. Także bierzmy się do roboty. Dobra. Także zapomniałem jeszcze powiedzieć, ile one kosztowały. W sumie kosztowały one sto trzy osiemdziesiąt te akumulatory. To były najtańsze, jakie znalazłem, dlatego że nadal nie jestem do końca pewien, czy ten U P S jest sprawny. Aczkolwiek są to akumulatory tego samego typu, oznaczone jako akumulatory do U P S-ów, czyli to nie będzie tak, że pod obciążeniem, nie wiem, się poprzepalają tam te akumulatory, bo nie wiem, za duży prąd leci. Także wszystko powinno być w jak największym porządku. Pora się wziąć za robotę. Ja muszę zobaczyć, czy to jest szeregowo, równolegle, jak to tu jest połączone, żeby czegoś tu zaraz nie spieprzyć. Nie. Czy tu mamy dwanaście voltów? Czyli tu już jest dwanaście voltów, ale tu, tu się robi osiemnaście voltów i tu się robi dwadzieścia cztery. No tak. No to pora to spiąć. Jak te akumulatory są już tak rozwalone, nie mają napięcia, to mogę chyba je tak potraktować.
Także tak. Teraz. Niestety, miałem są kompletnie padnięte i mają sobie dosłownie jakiekolwiek napięcie, także sześć, dwa, czyli tu i tu powinno być dwanaście. Ups. Jest dwanaście i pół wolta. Także trzeba podłożyć ten akumulator teraz. Może tak, trzeba żeby się zmieścić. Najpierw teraz zrobię. Ups, minus. Wykorzystamy, żeby po prostu. No. Może tego bo jeszcze się zatrze, będzie taka. Nie ma jak odpiąć tutaj. Nie mam tego upchnąć. Nie, tak robi. Aha. O, nie, dobra. No dobra. Teraz kiedy sobie. Dobra, tak jest. I wtedy. To trzeba upchnąć. Tutaj, dobra. To było to. I teraz także minusa. Okej, to to nie rozpalane. Że poszło do minus. Akumulator do odpięcia. Także on wchodzi tak. Trzeba upchnąć. Upchnąć. Kurde. Wejdzie tu czy nie? Tam się już odpięło. Ja pierniczę. Nie
Nie
mogę. Jest! Nie jest! Kurwa!
Także powinno być dwadzieścia cztery wolty. Zobaczmy. Gdzie tu minus leci? Dobra. Jest dwadzieścia cztery wolty. Także można to uznać za sukces. Pytanie, czy to <clears throat> nie jebnie, jak to podłączę. Także chwila grozy. Drugą powinien ustawić kamerę, to by wtedy było lepiej widać, jakby coś jebło. Ale ja zakładam, że nie jebnie. Także po-, podepnę to może z drugiej strony, ponieważ tu się boję, że mi zaraz jakiś kondensator jebnie w twarz. Także chociaż tu jest akumulator pełen kwasu. Ale chwila prawdy. Dobra. Uwaga. Działa. Patrzcie, jest tu bateryjka. O, widać, że jest na podtrzymaniu. Także <laughs> uff, ryzykowna operacja, ale udana. Co mi teraz zostało? Wyprostować, złożyć, tu zrobić normalne gniazdko zamiast tego. Popatrzcie, co fajnego <laughs> znalazłem w tym U P S-ie, że nawet nie trzeba było go rozkręcać, by dokonać serwisu przy akumulatorach, ponieważ wystarczy zdjąć przednią osłonę, tutaj takie coś i odkręcić tą śrubkę i cała ta tacka z akumulatorami się wysuwa. Szkoda, że tego nie zauważyłem.
Trzeba przejrzeć. Ops. Coś się dzieje. Nie wiem co. Tutaj porządnie, nie przygotowane. Że drugi teraz. Jaka jest tutaj? Jest pozytowane. Ściąga przez ręce. Przygotuję to tutaj. Mogę tego nie montować szczerze. Tak.
I tak. Dobra, masa. Dobra, ziemi jest już ja załatwione. Myślę, że jest w miejscu. Ja się zastanawiał, czy tego gniazdka. Ja wiedzieć, gdzie jest.
Dobra, uważam, że chyba jest już pora na to, by wykonać próbę generalną tego urządzenia po moich pracach, czyli po dodaniu gniazdka zwykłego. By nie kupować tych choler, horrendalnie drogich kabli C trzynaście. Ustrojstwo takie, o, szybka lampka i power byłby potrzebny. Okej. Także to jest na zasilaniu teraz z sieci. No dobra, ale teraz powiedzmy, że bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Yy, wiadomo, nie jest do końca naładowany, z tego co widać, ale działa i wyłączę go, żeby was nie oślepiało. Ale działa i to jest, kurde, najlepsze. Jakby bateria nie kontaktowała, czyli muszę poprawić styk. Ale yy, myślę, że popoprawiam. Także to jest już wszystko, co mam do powiedzenia na temat tego U P S-a. Bardzo fajnie się sprawuje na przestrzeni ostatnich kilku dni. Co prawda prądu mi nie wywaliło, ale zasymulowałem, <laughs> że mi wywaliło. I ładnie podtrzymuje, ładuje. Działa tak, jak powinien. Także myślę, że to jest pora na to, żeby zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w następnym. Cześć.